Podobny obraz prezentowały Nowości Ilustrowane. W numerze z 22 maja można było przeczytać: Przez cały czas, 4,5 miesiąca walk toczonych w pobliżu Gorlic, zburzono pół miasta. Spalono 1/3 jego część. Ostatnia zaś bitwa pochłonęła resztę. Mury spalonych domów potrzaskane granatami przedstawiają straszliwy widok. Cały rynek i całe śródmieście w gruzach i zgliszczach. Część miasta między cmentarzem katolickim, gdzie były najgwałtowniejsze walki, a rynkiem przedstawia się jako jedna kupa gruzów. Cmentarz zupełnie rozkopany przez pociski armatnie. Potrzaskane trumny, z których wypadły zwłoki, i szczątki pomników zasłały cmentarz. A gdy później zawrzała tam walka na białą broń, żołnierze zabici i ranni leżeli pośród rozwalonych grobów i trumien. Odbudowa ze zniszczeń wojennych i zagospodarowanie pobojowisk były kosztowne i czasochłonne.